A witajcie. Żebym się nie pomylił. Dzisiaj to jest już 17. morsowanie. Na szczęście jest osoba, która codziennie liczy, także jak się pomylę, to mnie poprawi. Dzisiaj jest 17. morsowanie z moich 100 morsowań. Tu mam karmnik obok i właśnie ptaszki sobie nic nie robią z tego, że jestem tutaj blisko i sobie przylatują do karmnika. Co ja to chciałem mówić? 17. morsowanie z rzędu, temperatura powietrza 3 stopnie, temperatura wody no 0 powiedzmy, takie trochę dodatnie. Lodu już nie ma, lód się rozpuścił. Pogoda się robi coraz ciekawsza, teraz tak trochę pruszy śnieg, trochę pada deszcz, także robi się ciekawie. Ja patrzę cały czas na zegarek, bo jakby cały czas pilnuję tego czasu, żeby było około 2 minuty. Na razie, póki jeszcze tych morsowań jest mało, to na razie jeszcze tego czasu pilnuję, żeby nie przeholować. Tym bardziej, że wiem, że jak się siedzi trochę dłużej, to organizm się przyzwyczaja i potem już jest no bardzo fajnie. Oczywiście do któregoś tam momentu. Tego górnego momentu to jeszcze nie sprawdzałem i nie wiem, czy chcę sprawdzać. Nie robię tutaj żadnych zawodów, żeby jak najdłużej wytrzymać w zimnej wodzie. Nie jest to moim celem. Moim celem jest to, żeby zachować systematyczność i żeby codziennie wchodzić, mimo tego, że pogoda jest różna. No i żeby dzięki temu odzyskać moją odporność, którą kiedyś miałem bardzo dobrą. Później ona troszeczkę tak trochę, ta odporność spadła i teraz spróbuję ją znowu odzyskać. No efekty już są, bo jak do tej pory przez ten okres taki, kiedy jest powiedzmy zimno, chłodno i pogoda jest jaka jest, to póki co nie choruję. No i też morsuję po to, żeby się dobrze czuć. A to jakby to, co wam mówiłem na samym początku, samopoczucie, no to już po pierwszym morsowaniu jest rewelacyjne. No i znowu przeholowałem 2,40, więc wychodzę. Wam dziękuję dzisiaj za uwagę. Życzę wam miłego dnia i do zobaczenia na jutrzejszym morsowaniu. Muszę sobie jakieś klapeczki lepsze sprawić, bo te japonki to się ciężko ubiera.